Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Fiat pięćset L to wersja M P V historycznego małego samochodu włoskiego producenta samochodów, która jest w stanie zagwarantować swoim potencjalnym klientom kilka prerogatyw na wysokim poziomie. Jeśli twoja rodzina potrzebuje samochodu, który może być jednocześnie przestronny i modny, Fiat pięćset L może być dla ciebie. Przestrzeń wewnętrzna jest znacznie większa niż w modelu pięćset, ale linie tylko podkreślają piękno futurystycznego projektu technicznego. Oto wszystko, co musisz wiedzieć o tym popularnym samochodzie dla szerokiego grona odbiorców. Wymiary i wygląd Fiata pięćset L. Jeśli potrzebujesz przewieźć na pokładzie czterech pasażerów, każdy z dużym bagażem, Fiat pięćset L może spełnić to zadanie w najlepszy możliwy sposób. Samochód ma imponującą długość cztery przecinek dwadzieścia cztery metra, szerokość sto siedemdziesiąt osiem centymetrów i wysokość sto sześćdziesiąt sześć centymetrów. Pojemność bagażnika wynosi czterysta dwanaście litrów przy zamontowanych siedzeniach, a po ich wyjęciu może nawet przekroczyć tysiąc litrów. Przód jest bez wątpienia najbardziej charakterystycznym elementem wyglądu Fiata pięćset L. Jego zaokrąglone reflektory i chromowane wąsy otaczające logo firmy z Turynu są ikoniczne i teraz są stałe na jej pojazdach. Dzięki kilku prostym detalom Fiat manifestuje w ten sposób chęć zachowania dobrze zdefiniowanej osobowości, nawet poprzez czysty i istotny bok. Jednak tył jest raczej zwyczajny i nie przyciąga wzroku, podczas gdy tylna klapa jest ozdobiona dużą tylną szybą, a kwadratowe reflektory są dobrze umieszczone w pobliżu nadkoli. Silniki i osiągi Fiata pięćset L. Jeśli chcesz zdobyć Fiata pięćset L, powinieneś wiedzieć, że dostępne są trzy silniki, jeden benzynowy i dwa wysokoprężne. Pierwszy silnik ma jeden przecinek cztery litrową, szesnaściozaworową pojemność skokową, zdolną do uwolnienia maksymalnej mocy dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na asfalcie. Jeśli wolisz silnik wysokoprężny, możesz wybierać między jeden przecinek trzy Multijet o mocy dziewięćdziesiąt pięć kilometrów i drugą wersją jeden przecinek sześć litra o mocy sto dwadzieścia kilometrów. Zakres nie jest tak szeroki, ale nadal może Cię zadowolić, jeśli nie masz specjalnych wymagań w tym zakresie. Jeśli chodzi o czyste osiągi, samochód zapewnia prędkość maksymalną ograniczoną do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę w przypadku wariantów benzynowych i mniej wydajnego wariantu wysokoprężnego, podczas gdy wzrasta ona do stu osiemdziesięciu dziewięciu w przypadku jeden kropka sześć. Wszystkie trzy silniki posiadają homologację Euro sześć D T M P, dzięki czemu są w pełni zgodne z najnowszymi międzynarodowymi normami emisji dwutlenku węgla. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, wersja benzynowa pozwala przejechać około piętnaście kilometrów na jednym litrze, podczas gdy dwa silniki wysokoprężne pozwalają bez obaw przejechać ponad dwadzieścia jeden kilometrów. Wyposażenie Fiata pięćset L. Fiat pięćset L jest dostępny na rynku w sześciu różnych pakietach wyposażenia, z których każdy wyróżnia się szeregiem bardzo specyficznych prerogatyw. Dowiedz się z nami, o czym mówimy. Urban jest podstawową wersją włoskiego samochodu i oferuje szereg dobrych rozwiązań technicznych, w tym tempomat, kontrolę trakcji i klimatyzację. City Cross, w przeciwieństwie do Urbana, pozwala na dodanie nawigacji satelitarnej do wyposażenia i ma nieco bardziej sportowy charakter. Mirror City Cross jest bardziej wyrazistym wariantem City Cross i zawiera światła przeciwmgielne i felgi aluminiowe oprócz wyposażenia już wspomnianego dla Urban. S Design nie różni się szczególnie od Mirror City Cross, ale z kolei ma nieco bardziej agresywny wygląd. sto dwadzieścia to wykończenie wybrane w celu uhonorowania sto dwudziestej rocznicy marki Fiat i dodaje czujniki do standardowego wyposażenia, aby ułatwić parkowanie w najciaśniejszych miejscach. Cross jest topową wersją pięćset L i posiada szereg interesujących dodatków, w tym skórzaną kierownicę, automatyczne reflektory, siedmiocalowy wyświetlacz Connect zintegrowany zarówno z Android Auto, jak i Apple CarPlay, zderzaki wyposażone w osłonę ochronną i czujnik chroniący przed deszczem. Cena katalogowa Fiata pięćset L. Jeśli naprawdę chcesz kupić Fiata pięćset L M P V, możesz zacząć od ceny dziewiętnaście tysięcy euro za podstawową wersję benzynową, wzrastając do dwadzieścia jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt euro za Cross. Jeśli z drugiej strony jesteś fanem silników wysokoprężnych, możesz wydać od dwadzieścia jeden tysięcy osiemset euro za jeden kropka trzy Urban i dwadzieścia trzy tysiące trzysta za jeden kropka sześć Urban. We wszystkich przypadkach masz perspektywę wejścia w posiadanie samochodu zdolnego do zaspokojenia wszystkich Twoich potrzeb, nadającego się zarówno do miasta, jak i do podróży o określonej wielkości bez żadnego niepokoju. Odkryj używanego Fiata pięćset L dostępnego na naszej stronie. A WordPress Komentar Hello World.